Jeśli oglądasz ten film, to prawdopodobnie jesteś mężczyzną. Ale jeżeli nie, to w sumie nieważne, bo po obejrzeniu będziesz wiedział więcej o męskiej ewolucji niż my sami. Bo każdy z nas, czy tego chce, czy nie, przechodzi przez podobne etapy. To, jak byłeś dzieckiem bez własnej woli i chodziłeś w tym, co kupiła ci mama. To, jak twoim marzeniem było zostanie progamerem albo piłkarzykiem. Ten pewien dziwny moment, kiedy twoja osobowość sprowadzała się do tego, co słuchasz i nosisz. A także teraz, kiedy powoli zaczynasz rozumieć, że w sumie to już nawet nie ma sensu. Jeżeli to brzmi znajomo, to świetnie. I w tym filmie przeanalizujemy każdy etap, od tego jak nosiłeś buty na rzepy, przez pierwsze Jordany, aż po gościa, który właśnie myśli, że odkrył sens życia. I to właśnie w życiu jest piękne, ale zanim jeszcze zaczniemy, to wiesz, co jeszcze w życiu jest piękne? Tak, dokładnie, jest to War Thunder to darmowa gra multiplayer, gdzie pojazdy, samoloty i okręty walczą w ekscytujących bitwach w lokalizacjach na całym świecie. Gra oferuje szeroką gamę ikonicznych pojazdów od połowy dwudziestego wieku po dziś dzień, gdzie każdy z nich ma swoje unikalne cechy i zachowuje się inaczej w trakcie walki. War Thunder oferuje dostęp do nowoczesnych technologii jak kierowanych rakiet, zasłon dymnych, termowizji i innych. Do tego zastosowano unikalny model obrażeń zastępujący paski zdrowia, przez co każde trafienie ma swoje konsekwencje. A dodatkowe wrażenia zapewnia aktualizacja Hornet Sting, wprowadzająca zmiany na wielu mapach, dzięki którym bitwy wyglądają i brzmią jeszcze bardziej realistycznie, a także całkowicie przebudowano bitwy morskie na bardziej dynamiczne. Dodano także najnowsze myśliwce S U trzydzieści, F A osiemnaście i wiele innych. Więc możecie pobrać War Thunder za darmo na P C, PlayStation i Xboxa z linku w opisie, dzięki czemu każdy nowy gracz oraz ci, którzy nie grali od co najmniej połowy roku, otrzymają sto tysięcy srebrnych lwów, specjalny dekorat i wiele więcej, lub zanurz się w ekscytujące walki w War Thunder Mobile, dostępny za darmo na iOS i Androida, korzystając z linku w opisie. Dziękuję za sponsorowanie, dziękuję każdemu, kto pobierze grę, dzięki za obejrzenie wstawki, wracamy do materiału. Etap pierwszy. I to właściwie nawet nie jest pierwszy etap, to jest etap zero, bo bądźmy szczerzy, w większości nawet nie pamiętasz. To są głównie twoje wspomnienia. Zwykły generik dzieciak, twoimi głównymi zainteresowaniami są zabawki i dinozaury, więc cały pokój jest zawalony tym i tym. I naprawdę wydaje mi się, że nie ma co za dużo o tym gadać, bo każdy zaczyna w tym samym miejscu, ale też przede wszystkim ty nawet dziewięćdziesiąt procent tego nie pamiętasz. To są twoje cudowne wspomnienia, do których z chęcią pewnie będziesz wracał, ale także myślał o tym, jakie to wszystko było wspaniałe, szczególnie w momencie, w którym ktoś będzie chciał ci to wszystko zniszczyć. A twoją aktualnie główną myślą związaną z tym okresem jest to, ile mieszkań mógłbyś kupić, gdyby matka nie oddała wszystkich twoich zabawek. Ja pierdolę, przecież, przecież ta rodzina już by nie musiała pracować.
Etap pierwszy. I to jest etap, kiedy człowiek pierwszy raz otrzymuje jakąkolwiek świadomość. Zaczynasz w końcu oglądać inne rzeczy niż tylko telewizja i w ogóle dowiadujesz się, że istnieje coś takiego jak komputer. I tu tworzy się pierwszy podział. Mężczyzna w tym momencie wybiera jedną z dwóch dróg. Albo uznajesz, że komputer jest spoko, ale jednak to nie zastąpi ci kopania w piłkę, więc w tym wypadku nadal wychodzisz z domu, czasem może jeszcze odpalisz YouTube'a, ale generalnie twoją ulubioną grą jest FIFA. I to, to są ci pierwsi ekstrawertycy, bo ci drudzy już dawno siedzą tu. Drugą ścieżką jest zostanie gamerem, informatykiem od najmłodszych lat, bo przez to, że cały czas brali cię na bramkę, to już nawet nie chce ci się wychodzić z domu. I tak właśnie powstają ci pierwsi introwertycy, spędzający czas na farmieniu postaci czy budowaniu skyblocka. Więc mamy tutaj już pierwszy podział na dwie postacie, ale to jeszcze nie jest tak, że one się do końca wykluczają, bo to, to jest ten zalążek. Bo mimo tego wszystkiego nadal mamy wiele wspólnych rzeczy, jak kolekcjonowanie kart, to samo goated jedzenie, podobną muzykę. Jeżeli chodzi o ubrania, to nie ma co za dużo mówić, bo jest tylko jeden wymarzony outfit, który praktycznie każdy chciał nosić i dla wizualizacji wyglądałby on mniej więcej tak. Ja wiem, że teraz pewnie myślisz, że to jest najbardziej goofy fit, jaki można ubrać mając dwanaście lat, ale uwierz, że w tym wieku taki fit określa cały twój status. Naprawdę, jeżeli ludzie teraz myślą, że kupienie drogich ubrań markowych, jakiś kur... logo daje im jakąkolwiek pozycję w społeczeństwie, to chyba nigdy nie mieli tego w szafie. Bro, to automatycznie sprawia, że twoje interakcje międzyludzkie są na dziesięć razy wyższym poziomie. A jakbyś w ogóle chciał to wszystko jeszcze podkręcić, to robisz tak. I teraz nikt ci nic nie powie, jesteś kur... nietykalny. Jednak wtedy już przede wszystkim pojawiają się pierwsze gry, które zapamiętasz do końca życia. To jak grałeś w C S A jeden sześć, Tekkena w automatach nad morzem, albo twój pierwszy dom w Minecraft, który w zależności od trybu wyglądał albo tak, albo tak. Nie mam pojęcia czemu, ale w tej grze każdy buduje dokładnie ten sam dom. To jest po prostu wbudowany instynkt przetrwania albo marzeń o bogactwie. Jeżeli chodzi o muzykę, to nie jest raczej ona wysokich lotów, bo mimo wszystko to są po prostu jakieś wielkie hity z radia. Jak patrzysz na nie wszystkie teraz, znając mniej więcej tekst, znając angielski, to się czasem w ogóle możesz zastanawiać, jak my mogliśmy tego słuchać, jak, jak w ogóle my jesteśmy teraz normalni. Jeżeli jesteś z małego miasta, to oczywiście wiadomo, dziewięćdziesiąt procent czasu spędzasz na dworze, na osiedlu, bo to są twoje prawdopodobnie ostatnie chwile, kiedy siedzenie w domu to była kara. Natomiast jak jesteś z dużego miasta, no to nie wiem. Moją teorią jest to, że większość osób idzie po prostu do galerii, żeby po prostu chodzić i jeść frytki z maka. Bo jasne, możesz robić to sam, ale jednak coś sprawia, że zamiast tego do tej galerii jednak idzie dwadzieścia osób. I potem one po prostu siedzą, nic nie robią, gadają byle czym, zajmując miejsce. No bo jeżeli tak nie jest, to nie wiem, skąd biorą się te grupy dwunastolatków tam. I tak samo jako mężczyzna to jest pierwszy moment, kiedy w ogóle zauważasz, że istnieje coś takiego jak kobiety.
I że w ogóle możesz z nimi porozmawiać, odblokowujesz nowe dialogi, one mają interakcje, że może nawet powie coś śmiesznego, albo co jeszcze bardziej pojebane, one też grają w gry. Bo tak, w tym wieku relacje damsko-męskie są śmieszne i generalnie wszystko, co się dzieje z kobietami, jest raczej niezręczne, bo zawsze jest tak, że jak jeden kolega znajdzie sobie dziewczynę, to wszyscy będą się z niego śmiać, bo tak może mówisz, że jest to dziwne, fuj, ale później realnie w głowie myślisz sobie, kurde, w sumie chciałbym być na jego miejscu, nie? Fajnie by było w sumie tak z kobietą pogadać. Mocny achievement. Nie no, w sensie nadal dziwne, ale, ale tak zobaczyć, nie? Ta jest w sumie spoko. Fajnie by było dostać tak walentynkę. Albo dziesięć. Ale jak mój kolega to robi, to... to nie, to jest, to jest dziwne. Więc tak ci mija ta podstawówka, generalnie czujesz się już trochę bardziej dorosły. Zabawki czy granie w piłkę już nie jest takie fajne, więc wtedy przychodzi to. To jest era, kiedy mężczyźni pierwszy raz odkrywają, że istnieje coś takiego jak twój wygląd. Ale nie, żeby to jakoś mega mocno wpływało na to, jak się ubierasz, bo umówmy się, raczej w większości i tak to były random rzeczy z szafy i tak prawdopodobnie matka cię ubierała. Jednak tutaj po raz pierwszy zaczynasz mieć swój głos. Chcesz dać coś od siebie, znaleźć coś samemu. I tak jak wcześniej była to tylko ta czapka, to teraz zaczyna się to. Większość chłopa nawet nie myśli o tym, jak chce się ubierać, ale są pewne takie rzeczy, które z jakiegoś powodu każdy chciał mieć. I nie mówię tutaj tylko o tych skinach w C S ie, ale też o realnych rzeczach. Vansy, tego typu bluzy. Generalnie to jest coś, co zaczyna być takim zarodkiem do tego, co zaraz przyjdzie. Ale już powoli widać, w jakim kierunku to zmierza. Że chcemy być fajnie ubrani, ale tak, tak luźno, tak nonszalancko. Ja wiem, to jest całkiem spore określenie na to, ale no, wiesz, o co chodzi. To jest okres, kiedy tak na siłę próbujesz być taki dorosły, cool. Jakby każdy z nas choć przez chwilę chciałby być tym gościem. Bo jak sobie myślę, to życie było po prostu wtedy kurwa goated. To jest dosłownie peak life experience. Moment, w którym chodziłeś do szkoły, w sumie to wracałeś, nie miałeś nic do zrobienia, więc grałeś w to za jedyną poprawną muzykę, za całą przyszłość muzyki. Wszyscy brali to i mówili, jaki to jest new school. Bo tak samo w tym wieku po raz pierwszy odblokowujesz dialog u fryzjera. Że w ogóle jesteś w stanie mu coś powiedzieć. Jasne, jest to na pewno dobre, że masz wybór, tylko jednak w większości przypadków te początki wyglądają jakoś tak. Nie mam pojęcia, co wtedy siedzi nam kur... w głowie, ale z jakiegoś powodu takie fryzury są uważane za jebane arcydzieło. Ta struktura, ta rzeźba stworzona z pudru, kilograma pomady i tony lakieru, to coś, co na pewno będzie mi pasować. Clueless. Jednak poza tym zdecydowanie najważniejsza jest golden era polskiego internetu. Czasy, kiedy to wszystko nie było profesjonalne, a zrobienie serii we dwóch było uznawane za niesamowicie zorganizowany event. Nie patrzyło się aż tak bardzo na liczby, na tą produkcję, właściwie montaż filmów, efekty, nie potrzebowałeś tego. To nie były niesamowicie zmontowane rzeczy, a zrobienie czegoś takiego jak Funny Moments było uznawane za arcydzieło. I racja, jak spojrzysz na to teraz, to zgodzę się, to nie było dobrze Właściwie to prawdopodobnie nawet nie było takie dobre, ale tu nie chodziło o to, bo tu tworzył się content. A co jest teraz? Teraz mamy recykling contentu. A odpowiada na dramę z B, B reaguje na odpowiedź A, wrzuca to na YouTube'a, a X i Y już się szykują, żeby nagrać o tym podcast. Witamy w dwa K dwadzieścia pięć. I jasne, to nie jest wszystko, co się dzieje w internecie. Nadal powstają zajebiste filmy, ale nie da się ukryć, że takie masowe działanie staje się i u niektórych to już po prostu wygląda jak jedna wielka farma pieniędzy.
Najbardziej opłacalne.
A szczególnie jak wejdziesz na YouTube Kids. Szczerze, ja jestem tym k***a przerażony. Ale wracając, to jest też moment, kiedy jesteś taki lekko toxic, bo to w sumie śmieszne, bycie edgy, nie śmiejemy się z basic żartów.
Bo to cringe.
Oglądasz jakieś pojebane filmy w internecie i mówisz, że to mega śmieszne. Generalnie patologia jest całkiem zabawna. I tu oczywiście wybierasz swoją ścieżkę kariery, którą będziesz dalej kroczył. I dla większości osób jest to wybranie, czy będziesz grał w Lola, czy w C S a. Bo jasne, na pewno ludzie mieli inne gry, ale tu nie chodzi do końca o to. Tu zamysł jest taki, że teraz bierzesz to na poważnie. Teraz gramy rankedy, tak? Musimy mieć wyznacznik tego, jak dobrzy w coś jesteśmy. Bo wiadomo, to w sumie tylko znaczek przy profilu, ale umówmy się, że dla wtajemniczonych, szczególnie w tamtym wieku, to jest całkiem spory wyznacznik statusu społecznego. Że jak jesteś dobry w tego C S a, jak jesteś dobry w tego Lola, to wiesz, tak trochę fajniejszy jednak jesteś, nie? Ja wiem, dla wtajemniczonych to pewnie brzmi mega dziwnie, ale no, tak było. I tak samo ci ludzie, ci poprzedni informatycy, w tym momencie prawdopodobnie odblokowują swój pierwszy własny komputer, którego moc w tym wieku głównie zależy od tego, jak fajnie świeci. Tak samo kupujesz swoje pierwsze gamingowe słuchawki, gamingową myszkę, żeby grać jak twój ulubiony pro player, żeby być dokładnie taki jak on. I to właśnie tu rodzą się twoje pierwsze początki marzenia o byciu profesjonalnym graczem. Że w sumie wiem, że ta gra by była jak moja praca, bym musiał grać naprawdę dwadzieścia godzin dziennie, ale ja, jako odpowiedzialny czternastolatek, dam temu radę i poświęcę się. Jest to naprawdę cudowne uczucie, naprawdę mega słodkie z twojej strony. Jednak w tym okresie, tak około dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków, yy, kończy gdzieś mniej więcej tu. O, i teraz mi się przypomniało. Istnieje jedna rzecz, która mówi o człowieku więcej niż ci się wydaje, a składa się tylko z dwóch liter. Mówię tu oczywiście, w jaki sposób piszesz X D, bo nawet nie zakładam, że ktokolwiek wtedy pisał crying emoji, bo to było w kurwę cringe. Generalnie najgorszym uczuciem było to, jak pisałeś z dziewczyną i ona używała crying emoji, więc ty musiałeś się zmuszać do używania crying emoji, żeby jej głupio nie było, ale tak już w środku czułeś coś, że to jest trochę niezgodne z tobą, jakby to tak kurwa pisze. Dlatego mamy cztery główne sposoby do napisania X D. I ja po tylu latach używania każdego z nich stwierdzam, że jedyny poprawny ranking pisowni wyglądałby tak.
Z wielkim podkreśleniem tego, jakby nie mam pojęcia, co w tym jest, ale dla mnie zdecydowanie najlepiej wygląda. Chciałbym tu powiedzieć, żebyście wy napisali, jaki macie swój ranking, ale szczerze, nie wiem, jak można mieć inny. Ale nie wiem, może, może ja jestem jakiś dziwny. Napiszcie, jaka jest wasza najlepsza forma. Etap trzeci. Poziom trzeci to ten etap, kiedy w końcu zaczynasz patrzeć na to, jak się ubierasz. Przeważnie następuje on w momencie pójścia do liceum, gdzie doświadczasz pierwszej konfrontacji z nowymi ludźmi i ogólnie już trochę szykujesz się na bycie dorosłym. A jak wiadomo, nie ma nic bardziej dojrzalszego niż ubieranie się tak. Nie mam pojęcia, co wtedy wszystkimi nami się działo, ale z jakiegoś powodu wszyscy uznaliśmy, że wow, ej, to mega zajebiście wygląda. Szczerze, te buty, ta bluza, chłopie, kurwa, banger. Normalnie ikona mody, nikt jeszcze na to nie wpadł. Więc właśnie tu tworzy się taki lekki podział na tych wszystkich ludzi typu streetwear i na tych, którzy niekoniecznie mają w głowie wydawać tysiąc złotych na buty. I ogólnie później dojrzewając, to jest taki mały spoiler, który naprawdę może być szokiem w tym wieku, ale oni mają rację. Natomiast z jakiegoś powodu w tym wieku jest jakaś taka męska potrzeba wyglądania inaczej. Ale tak właściwie to nie wyglądasz inaczej. Generalnie to wyglądasz tak jak wszyscy, ale z jakiegoś powodu wtedy tego nie widzisz. I w ogóle uznajesz to za normalne. Natomiast nie można temu odebrać jednej rzeczy, czyli tego, jak bardzo to łączyło wtedy ludzi. Ty właściwie nawet nie musiałeś znać imienia drugiego człowieka, bo właściwie samo spojrzenie na swój outfit na korytarzu szkolnym było potwierdzeniem takiego respektu, uznania. Chłopy właściwie nawet nie musiały ze sobą rozmawiać, żeby wiedzieć, że dziś o dziewiątej jest mega drop, będą zajebiste buty, generalnie można w kur... zarobić, bo są dwie rakietki, a nic tak nie łączyło ludzi jak wspólna nienawiść do tej aplikacji i smutek, że nigdy się nie wygrywało. Naprawdę z tej perspektywy były to piękne czasy, jednak z teraźniejszej perspektywy było to trochę dziwne. Bo ten cały okres był naprawdę fajny, serio, wiele z niego wynieśliśmy. Jednak z drugiej strony, jeżeli ktoś z ubierania się, butów robi całą swoją osobowość, to jest to trochę dziwne. Jednak było coś w tym takiego, że to była taka znajomość, takie coś, co łączyło tych wszystkich chłopów w liceum, że po prostu miałeś temat do rozmowy, coś, co zaczynało ją. Właściwie nie musiałeś nic z tego mieć, ale po prostu się o tym fajnie gadało. I na pewno to był jakiegoś swego rodzaju brainrot, bo to nie jest tak, że każdy uznaje to za mega normalne, że twój syn mówi ci, że zostaje teraz resellerem, tylko zastanawiam się, co właściwie było gorsze. To, że kiedyś brainrotem były ubrania, czy że brainrotem jest teraz to?
Kurwa, Bober. Bobrelli Bananelli.
I nie żeby coś, bo dobrze, że chłopy zaczynają ogólnie bardziej patrzeć na to, co ubierają, niż kiedyś. To jest mega git na pewno. Tylko z drugiej strony mamy tego tak dużo, że znowu tworzy się cała armia ludzi wyglądających tak samo. Ja dobrze wiem, że kiedyś to byli oni i w nich byłem też ja. Ale to znowu zaczyna się powtarzać, więc nie wiem, może, może to jest jakiś kolejny element tego etapu. Jedno co to pamiętajcie, ubieranie się jest spoko, dopóki nie robisz z tego całej swojej osobowości. Jak będziesz miał to cały czas w głowie, to wszystko będzie git.
Jednak to jest też okres, kiedy masz swoje pierwsze, poważne imprezy. Typu wiesz, osiemnastka i głupio by było na nie iść tak po prostu ubranym. Dlatego też poniekąd jesteś trochę zmuszony kupić swój pierwszy garnitur. I naprawdę uwielbiam ten moment, kiedy po godzinach spędzonych na przymierzaniu, wybieraniu koloru, rozmiaru i wydaniu całkiem sporej ilości pieniędzy, zakładasz to. I nie wiem, może, mo-, może ja jestem sztywny, ale umówmy się, przyjście na taką imprezę ubranym tak, to jest trochę k***wa cringe. Jakbyś na siłę musiał pokazać, że ja jestem tym luźnym gościem. Szczerze, ja nie będę się wysilać, bo to trochę niewygodne. I tak samo ludzi jak nic łączyła wspólna muzyka, która w tamtym okresie prężnie się rozwijała. Jasne, było naprawdę dużo polskich albumów, które się słuchało, jednak duża część chłopa w tym momencie pierwszy raz odkrywała zagranicę i dla nich słuchanie czegoś z Polski to zamknięty łeb. Etap czwarty. Ten etap często zaczyna się podjęciem drastycznego kroku w życiu mężczyzny, jakim jest usunięcie profilowego. Jakby w tym momencie ponad połowa osób decyduje się albo usunąć je całkowicie, albo zostawiają to swoje stare sprzed dziesięciu lat, jak są dzieciakami, i zmienią je dopiero wtedy, jak wezmą ślub. To jest też ten wiek, kiedy nie jesteś do końca pewny, czy podejmujesz dobre decyzje, czy wybrałeś dobry kierunek studiów, jaką pracę chcesz wykonywać i ogólnie czujesz jakiś taki mocniejszy ciężar tych wyborów, jakie przed tobą stoją. Słyszysz, ile to inni ludzie w twoim wieku już nie zarabiają, jakich nie mają prac i wyskakują ci nagle ludzie z podstawówki, o których już dawno zapomniałeś, z postem o zaręczynach, dzieckiem na zdjęciu. Jakby, co się dzieje? Przed chwilą jeszcze byłeś taki. O co chodzi? Dlatego też, żeby to wszystko jakoś sobie poukładać, szukasz postaci w filmach, książkach, grach, czy ogólnie w mediach społecznościowych, żebyś mógł się z czymkolwiek utożsamić, poszukać jakichś swoich wzorców, bo właściwie to sam do końca nie wiesz, czego chcesz. I na pewno każdy mężczyzna ma swoją taką jedną rzecz, którą powie, że zmieniła mu życie. I takich rzeczy według mnie jest cały zbiór. To są jedne tylko z przykładowych, ale wydaje mi się, że sporo z nich mogło tutaj gdzieś być. Napiszcie mi, co u was to było, jeżeli to jest coś z tej tablicy, to jesteście mega goated. Bo to też moment, kiedy mężczyzna po raz pierwszy czyta sam z siebie książkę i mówi, że ej, szczerze, książki, książki są mega zajebiste, nie? To jest jakby, to są cheaty do życia. Tego powinni uczyć w szkole. Boże, że ja to dopiero teraz odkryłem, nie? To jest niesamowite. I tu też chłopy stoją przed podjęciem ważnej decyzji, jak chcą wykorzystać ten okres. Pierwsza opcja to, dobra, ale muszę nafarmić trochę tych pieniędzy. Będę zarabiać, otwieram biznes, Andrew Tate, keep on grinding, poniedziałek siłka, medytacja, bieganie, weekend klubik, ulubiony film, Wilk z Wall Street. A drugą opcją jest zrozumienie tego, że w sumie nie potrzebujesz być bogaty, żeby być szczęśliwy, ale to też nie jest tak, że do końca będziesz chciał to wszystko sobie odpuścić, bo jakbym miał płakać, to jednak wolałbym płakać w Ferrari.
I szczerze, nie mam pojęcia, jaki wpływ na ciebie ma ta decyzja. Czy rzeczywiście ci się to wszystko uda, czy nafarmisz sobie wystarczająco tak dużo pieniędzy, ale przede wszystkim, czy na końcu uznasz, że tak, to mnie uszczęśliwia, jestem mega szczęśliwy, było mega zajebiście, czy z drugiej strony odpuszczenie sobie, wychillowanie będzie na pewno dobrą decyzją? Nie wiem. Ale jedną rzecz wiem na pewno. Na pewno w tym wszystkim nie pomoże ci granie w Lola. I to, mam wrażenie, że w moim życiu była jedna z najważniejszych decyzji. Bo to też taki moment, kiedy gry przestają być takie fajne, jak kiedyś były i zaczynasz bardziej patrzeć na to, czego wcześniej nie widziałeś. Na naturę, na te małe rzeczy, na ludzi, na to, że możesz być dla nich miły, na to, że możesz być dobrym człowiekiem. I tak samo, nieważne od wyboru, w obu tych przypadkach, to moment, kiedy patrzysz na siebie z liceum i, i znajdujesz to, siadasz z kolegami na Discordzie i Boże, nie możecie na siebie patrzeć, jakby co to były za czasy, <laughs> jak wy w ogóle to przeżyliście? Bo moją teorią jest to, że w wieku dwudziestu lat szuka się takiego rozgrzeszenia za wszystkie poprzednie lata bycia I to moment, kiedy twój cały charakter właściwie może się całkowicie zmienić.
Debilem.
A najlepiej symbolizuje to zapuszczenie wąsa czy jakiegoś zarostu. I mimo tego, że on prawdopodobnie nie wygląda dobrze, bo stary, masz trzy włoski na krzyż, to ja to rozumiem, to jest pewien etap, który każdy musi przejść. Pewnego dnia jeszcze zrozumiesz, że to nie jest dobra decyzja, ale spokojnie. W momencie tego redemption arku także większość osób usuwa swoje sociale, swoje profilowe, wyłącza całkowicie powiadomienia z telefonu, żeby jakoś się od tego też oderwać, bo zaczynasz coraz bardziej wątpić w to wszystko, właściwie studia ci nic nie dały, generalnie nie czujesz jakiejś wielkiej satysfakcji i finalnie właściwie nie wiesz, co się do końca liczy w tym wszystkim. Możesz właściwie uznać, że to jeden z najgorszych okresów, bo realnie nic się nie dzieje. Jednak wiesz, gdzie jest haczyk? Bo życie to trochę taka sinusoida. Raz jest do góry, raz jest na dole, generalnie różnie przeróżnie, ale w sumie to jakoś finalnie wychodzisz na prosto. I nawet w tych dalszych latach to, nie wiem, ścinasz drzewo, spładzasz dom, stawiasz do... kurwa, co? Spładzasz syna i potem rosną ci pierwsze siwe włosy i zaczynasz wyglądać jak koks. Zapuszczasz brodę, wyglądasz jeszcze bardziej jak koks. I tak to jakoś leci chyba, nie? Co ja o tym wiem? Nie wiem, ale tak to widzę. I tak to właśnie wygląda, od dresów z Pepco, butów na rzepy, przez twoje Jordany albo nie wiem, cokolwiek się nosi w tym wieku, do egzystencjonalnych pytań o sensie życia. Cóż za piękna droga. Zastanawiam się, na ile realny jest w ogóle ten film. Jaka część ludzi przeżywa tak naprawdę podobne etapy, tylko jeszcze o tym nie wie. Bo jasne, na pewno każdy ma inne życie, jest na jakiś swój sposób wyjątkowy, ale nie wierzę, że pewne schematy u nas się nie powtarzają. Dlatego też był ten film. Jeżeli bierzesz to na poważnie, bierzesz to jako wyznacznik swojego życia, to ci współczuję. Dzięki moim wspierającym, K C Was, moje inne sociale here. Widzimy się w następnym odcinku. Elo!